Ej, Dixterem, Dixterem.
Za nim, za nim, za nim. Przechodź przez te drzwi.
W tym samym miejscu, dawaj.
Dobra, no.
Droga.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, tutaj No go,
E, kwiatki jakieś za siebie, Egar, Egar, kwiatki za siebie.
Tak, bo ten Tytanium przyszedł. Dobra, mole rzucam. Dobra, teraz. Odliczę.
Chodź.
Dobra, na trzy.
Stop, stop. Raz, dwa, trzy.
S S, S S założę.
Nie, ten
Dobra, leży, dobra.
Dobra, teraz następny.
Przejąć w drugą stronę, nie?
Jest jeden, jest jeden.
Jest.
Dobra, trzymajcie go, trzymajcie go, no.
Weźcie go odliczcie.
Okej. Stop, atak. Raz, dwa, trzy.
Puszuję go wróg. No dobra, nie. Dobra, pada.
Dobra, ładnie.
Nie ma go.
Właśnie jest, kurwa.
Odlicz go jeszcze raz.
Raz, stop, atak.
Nie, trzymaj, trzymaj.
Dobra, dobra, leży.
Już nie ma go.
Dawaj, Rugoka, Rugoka. Dawaj, rozsuń się.
Ej, spamujcie tego Rugoka na...
Jest, jest.
Futerko, futerko!
Futerko, futerko. Drzwi spamujcie tego.
Nie daj mu wyjść.
Mam para.
Ej, na dół. Jedną kratkę.
Ej, dawaj, dawaj, puść go, puść go, puść go.
Na dół, na dół, na dół, na dół, no. Aj, kurwa. Zejdź, ja zejdę na, na skos tego, tego Sumona później, kurwa.
Czekaj, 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 bo go ja tu
Na Ariela, na Ariela.
Ja się nie mogę ruszyć, mam Magic Balla.
Parala ma, parala ma. Rób mu tam wajchę, kurwa. Ja go paraliżuję.
Woluj tam, woluj tam, bo...
Ja go paraliżuję, ja go paraliżuję.
Wolujcie na górze, ja, ja drzwi.
On ma parala, on pada, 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 pada. Dobra, leży.
Dobrze.
Dobra, padł.
Został ktoś jeszcze?